Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, ThatsRobuszowskyyy i nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ coś zbugowało i jest mi przykro trochę. Ale za dużo się nie zmieniło, ponieważ oprócz tego, że dostałem gwiezdną moc ze skrzynki darmowej. No, więc fajnie. <laughs> Taki normalny dzień, nie? W poprzednim odcinku chciałem wam pokazać, kto jest bardzo dobry na oblężenie, ponieważ jest. A najpierw zagramy sobie solo na... Solo, no, Leonem. Nie wiem się wysłowić, przepraszam, ja dopiero co wstałem. Dopiero co wstałem i sobie myślę, kurde, może sobie nagram Brawl Stars. I sobie mówię, dobra, sobie nagram Brawl Stars, niech tak będzie. I tak jest, no i jak widzicie, nagrywam Brawl Stars. Ale mamy Tarę na prawo, mamy Penny, która chyba awczy. Okej, weźmy tą Penny. Zabierzmy. Okej, mogę się z tą teamować. No dobra, masz przerąbane, ziomek. No tu masz Tarę, proszę. No set 25, Boże, jaki farciarz. Dobra, jeden dostaliśmy, może pójdzie lepiej. Spróbujmy. Dum, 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 dum. Fajna muzyczka tu leci. Podoba mi się. Okej, tam mamy Pam. Tu mamy dwa, tam mamy Daryla na górze. Tam mieliśmy jeszcze dwie skrzynki, widziałem. Dobra, poniszczmy sobie na spokojnie. Jeszcze tą sobie zniszczmy. Dobra, no i możemy spróbować pójść na środek, mam 3 parki psy, więc. I słyszę Daryla. Daryl tu jest. O, Piper, hejka. Tak trochę skiełbasiła.
Ojej, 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 to było dobre. To było dobre, co Daryl zrobił w sumie, ale też umarł, więc nie, nie było dobre. Dobra, dwa pucharki zdobyte, tak słabo trochę. Będzie lepiej. Ale wam pokażę, kto jest bardzo dobry na oblężenie. Pierwszą postacią jest Jen. Już wam pokazuję dlaczego. Zresztą zobaczcie w sumie sami, co wam będę mówił. Nie ma spoilerów. <laughs> Chyba że sobie pominiecie dalej, no to wtedy będą na pewno. Leon, okej. Leon, niech pójdzie po tamtą śrubkę. Boże, jestem słaby strasznie. Tam był Barley, w ogóle mogłem go zabić, a nie Brocka ścigać, który zadaje 1000 milion obrażeń. Dum, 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 dum. I już patrzcie dlaczego. No Jezu, jestem żałosny! No Boże, ten Brock jest głupi. Nie lubię go. On się kampi tak jak jest jakaś słaba... No, dokładnie. Boże, nienawidzę obydwu. Zabiję go. I patrzcie. No kurde! <laughs> Nie mogę! Serio! To patrzcie po prostu tak. Mogę przyciągać robota i innych, ponieważ w tym polu zadaje się 1000 obrażeń, więc jeśli przyciągnę stąd też, to on też będzie dostał obrażenia. Dlatego Jen jest OP na tą grę, ale chyba to przegramy, ponieważ mam przerąbanego Dynamike'a i Barleya, których nienawidzę. A ja się zdenerwowałem, Boże. Nie mogę wam pokazać, widzicie? Tak walczę, żeby wam pokazać. A nawet to mi zabraniają. O, pal gumę. O, coś w tym stylu. Wreszcie. No przecież co oni robią razem, no. Ha. Przynajmniej Brocka zabiłem. Barley i Dynamike to na blisko. Barley niekoniecznie, ale Dynamike jak najbardziej.
Jednego wyeliminujmy. Bo jak oni są razem, to naprawdę są mega silni, więc... No mają mało HP. Teraz. Więc wypadało. W sumie można by przyciągnąć jednego teraz tutaj. Na przykład tego, który będzie to chciał. O, i zabrać mu śrubkę. Idealnie. No ty gałganie jeden. Jeszcze mnie zabił. Zniszczę przynajmniej to działo. Dobra, mamy to. No i zarąbiście. Dlatego Jen jest moim zdaniem dobry na ten tryb. Drugą postacią, którą chcę wam pokazać na ten tryb również będzie nim, czy nią, Penny. Proszę. Taka typowa babka. Ale już wam pokazuję, dlaczego będzie taka, dlaczego jest taka dobra na ten tryb. Głównie przez jej super umiejętność. Ale to już powiedziałem, za chwilę wszystko zobaczycie. Ma też tą fajną broń, która jak się trafi, rozsyła jeszcze 3 po tym. To jest naprawdę dobre, jeśli przeciwnicy są w dużej grupie. Dobra, teraz chcę wam pokazać, dlaczego to jest takie dobre. Dlaczego ona jest taka dobra, bardziej. Patrzcie, podejdę sobie do ich bazy, rzucę tutaj działo i ono zacznie nawalać do ich tureta. To jest coś naprawdę mega mocnego i mega zarąbistego. Obronię je. I patrzcie, to działo będzie cały czas nawalać teraz do tureta. I jest poza zasięgiem, dlatego to potrafi straszne obrażenia zadać. Ja poczekam. Ej, bo nieźle nam poszło jak na pierwszy push. I proszę, jakie obrażenia wpadają. Głupio zrobiłem, głupio zrobiłem. Myślałem, że nie rzuci tam Barley. O, ścinka.
Okej, nam poszła na obrona całkiem nieźle. Zostało 12 HP, więc moje działo mógłby spróbować zniszczyć tego tureta. Co mi się tak ścina? Okej, tam jest ten Leon. No muszę, patrzcie, jednego hita nawet chyba tylko zasadzić. Zająłem ich, bo oni poszli zabić moje działo, a oni wjechali na tego. Na działo z robotem, więc spoko. Dlatego Penny jest dobra na ten tryb, a trzecią postacią jest Bull. Może mi się uda pokazać. Mam nadzieję w sumie. Okej. Kurde, Rosa, nie lubię Rosy. Ale patrzcie, pokażę wam. Więc mam takiego Bulla i on może swoim atakiem dolecieć pod sam turet. Może szybko umrzeć, ale patrzcie, ile obrażeń potrafi zadać. 8100? Tak. 8100 takim jednym atakiem, czyli patrzcie, 89% już mają. Po moim ataku nawet nie robota, więc kozackie. Tam w ogóle Barley na dół poszedł. Uuu, Dynamike jak porobił. Może jeszcze Broka mu się uda zabić. Zabił Broka jeszcze, no to ma Ace'a, brawo. Dobry typu. Dobra, Brock ma mało HP. Mamy już 6 śrubek? Tak. 7. Bo ja teraz zdobędę jeszcze.
Mam ten bieg, ale sobie go oszczędzę. He, żartowałem. Lecę tam. Dobra, to było trochę niemądre, ponieważ byli tam wszyscy z ich teamu. Ale mamy to chyba, co? Mamy to. Zabili jeszcze wszystkich, no. O, mam gwiazdę gry, nie wiem czemu. Bo nie zrobiłem jakoś dużo. Ale dobra, to są te trzy postacie na oblężenie. Każdą z nich wygrałem, dlatego uważam je, że są naprawdę fajne. No, zagrajmy sobie. Tą gwiezdną moc wam pokażę, żeby wam zrekompensować to, że... Na oblężeniu, tak. Że nie pokazałem tego na odcinku. To jest mój błąd i tylko mój, więc trochę przykre. Nie wiem, czy El Primo może wlatywać tam. Chyba może, tym swoim atakiem. Mają Penny, nie lubię Penny. Nie lubię Penny, jak jest w innym teamie. Jak jest w naszym, to tak, uwielbiam. No poczekajcie, ja muszę to sprawdzić. Mogę sobie wlatywać, patrzcie. I jeszcze się będzie paliło. Dobra, czyli El Primo jest też coś w tym stylu. Fajnie. Spoko. Kurde, Penny idzie działo postawić. Też to ja pójdę za nią. Dobra, mam dobry team. Mam całkiem dobry team. Czy El Primo zaatakował? Tak, zaatakował, okej. A teraz my ich zaatakujemy. A ja zrobię to trochę wcześniej. Do 20 tysięcy prawie im zjechałem, czyli połowę HP może El Primo dwoma atakami zrobić, wow. Bull pewnie też, bo on zadaje sporo. A raczej ja będę ich atakował, widzę.
O. Jestem lepszym El Primo. No tam oni, patrzcie, ile mają HP. Tara. El Primo miał jeszcze śrubkę. To jest przykre. Idę im nawalić do tureta. Trochę im HP zjechałem, ale oni, serio? Czy Tara nie miała swojej mocy, czy coś? Dobra, tracimy. No to zagramy sobie jeszcze solo showdown nim. No ale że naprawdę... To była taka dobra gra, <laughs> ja już im cały czas HP zabierałem. Okej, tam mamy Franka i El Primo. <laughs> Primo meine Bruder. Niemiecki na poziomie klasowym. <laughs> No serio, Boże, nienawidzę was. Nienawidzę Shelly, nienawidzę Shelly, jak gram El Primo. To jest takie głupie. To są takie szmeciska jedne z nich. Przepraszam za słowo, ale no nie oszukujmy się, z nich są takie szmeciska totalne. Elo, łatwo. Co, nie chcą się teamować? Nie, z tą nie chcę. Okej, tamten też się będzie teamował. Nie chciałem się z Coltem teamować w sumie. <laughs> Boję się, że ten Bull by mi coś zrobił. O, Bibi jest na górze.
Dobra, tą Rosę trzeba sięgnąć. Tam jest El Primo, no i nas jest... Razem jest nas jest tu czwórka, a jest jeszcze jeden ból, okej. Tylko że z tym bólem nie jesteśmy. Ech, dobra, ale ja mam teammate'a, on jest tam. Ja mi sobie HP chociaż odnowić. Dobra. On jest tam gdzieś, nie? Dem, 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 dem. O mat! Kto wygrał? Jezu, zabiliśmy się nawzajem. Jest, wygrałem! <laughs> Ale jaja. O kurde, wygrałem. <laughs> To jest zarąbiście. Tu jest ból gdzieś. Primo Punch, tararam. Zniknął ten El Primo, lol. No dobra, mamy 6 Power Cubesów. Chcę się zateamować z kimś. Okej, jak on nie chce, to nie. Nie będę go zmuszał, no. Po prostu się będę z nim potem bił. O, tu jest Daryl. A tam jest Shelly. Nie lubię. Daryla bardziej lubię od Shelly. Haha! A, a, nie bij, nie bij, nie bij. Ja się chciałem z tą teamować, nie pamiętasz? To ja. <laughs> Dobra, El Primo, zabij go. No ja chcę się teamować. Tak, team. Team El Primo. Jazda. Ty gdzie jest ten ostatni? Tu jest? A tu jest ból.
Uff. Miałem więcej power cubesów, no. Gdyby nie ta przewaga power cubesów, to bym umarł, wiadomo. Dobra, to byłoby chyba na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę i subskrypcji i dzwoneczka, żeby być na bieżąco z odcinkami. Czy ja coś jeszcze chcę dodać? Chyba nie chcę dodawać, co? A link do Discorda oczywiście w opisie. No i co? Ja wam dziękuję, trzymajcie się, cześć!